To dobrze, że oglądasz chlebaki, to dobrze, że chlebaki w ogóle są. Ja sam jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że przez ten mijający pomału miesiąc mogliśmy się w nich spotykać. Ale nie one są najważniejsze. Równie dobrze mogłoby chlebaków nie być. I ani moje, ani twoje życie nic nie straciłoby ze swojej pełni. Nie doznałoby żadnego uszczerbku. Nie jest rzeczą konieczną, abyśmy wam tu, w chlebakach, mówili o miłości braterskiej, albowiem Bóg was samych naucza, abyście się wzajemnie miłowali. Ten chlebak to tylko dodatek do tego, co nosisz w sobie. Jesteś człowiekiem, masz rozum i wolną wolę. Masz chrzest i kolejne sakramenty, które uzdalniają cię do dobrego korzystania z darów przyrodzonych i na nich osadzają dary nadprzyrodzone. I te wszystkie dary uzdalniają cię do rzeczy wielkich, a nawet rzeczy największych, takich jak zwykłe, codzienne, braterskie miłowanie się.
Wczoraj słyszeliśmy o tym, jak zło działa bardzo skutecznie, jak wykorzystuje każdą okazję, żeby nas zwieść, jak pokusa działa w nas. Dlaczego my tak często jesteśmy ociężali w czynieniu dobra? Ileż już okazji zmarnowaliśmy tylko dlatego, że odwlekaliśmy podjęcie działania. Wiele z tych okazji straciliśmy już bezpowrotnie. Pomyśl, czy jest jakieś dobro, którego wykonanie odwlekasz.
Wesprzyj chlebak i pomóż nam głosić Ewangelię każdego dnia.